Cześć, witajcie, z tej strony Nikola i witam w kolejnym odcinku z tematyki Miraculous na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku chciałabym zająć się pogadanką, a właściwie tematem, który osobiście mi wpadł do głowy, a jest to temat, który był inspirowany odcinkiem 18, a mianowicie dlaczego uważam, że teoria o emo-potworach jest kompletnie wyssana z palca i dlaczego mi odcinek 18 i 19 oraz 17 udowodnił, że ta teoria od początku była jedynie tylko naciągana, a nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. I od razu zaznaczam, że wiem, że każdy ma inne zdanie na temat tej teorii, że jedni się z nią zgadzają, drudzy się z nią nie zgadzają. Ja w tym odcinku, jak i w poprzednich odcinkach obalałam tę teorię, gdzie uważałam, że można właśnie w pewien sposób ją podważyć i uznać, że ona po prostu została owszem wyciągnięta nagle na światło dzienne, niby dostaje potwierdzenie od twórców, że niby tak jest, ale ja w tym odcinku obalę wam właśnie ponownie tą teorię i powiem, dlaczego ja uważam, że ta teoria nie ma racji kompletnie bytu. Dlaczego wszystko się rozkręca właśnie przez te... Wszystko zaczęło się praktycznie przez to, że uznano, że Adrien i Felix to emo potwory. Z jakiej racji? To jest pierwsze pytanie, które mnie zastanawia. Z jakiej racji? Zauważmy, pewnie wtedy odpowiecie na to pytanie, bo Tomas powiedział, że potwory mogą zachowywać się jak właśnie ludzie. Zważmy na uwagę na to, że Tomas jest nieco kontrowersyjną osobą i jego wypowiedzi nieraz dzieliły fandom i nieraz oburzały. I czy nie zastanowiła was jedna rzecz? Czy Tomas, wypowiadając się w tej kwestii, nie chciał ponownie wzburzyć w fandom i sprawić, że pomyśleliby właśnie, że będzie znowu nagonka na Tomasa, co jest częste, więc on mógł podburzyć nas jako fandom, że ta teoria mogłaby mieć rację bytu. A on sobie po prostu mógł stroić po prostu żarty z nas. Czy nie zastanawiała was właśnie ta kwestia, że wypowiedzi Tomasa nieraz wzbudzały w nas w fandomie wiele kontrowersji, że ta wypowiedź również o emopotworach mogłaby być jedną z tych wypowiedzi. Po drugie, co najważniejsze, twierdzenie, że w pierścieniach rodziny Graham Nevali są ukryte pióra. Odcinek 18 nam pokazał, że gdyby nam rzeczywiście tam były ukryte właśnie piórka, które kontrolowałyby Felixa i Adriena, czy rzeczywiście wtedy by Felix do pierścienia właśnie, który ukradł zdobył od własnego wuja właśnie rodzinny pierścień jego matki oraz ciotki, czy by wsunął tam piórko Amok, czy, gdyby faktycznie tam już jedno było, no trochę mi się to gryzie z tym, że on wsunął piórko Amok do pierścienia, gdzie podobno jest już piórko Amok, który kontroluje Adriana i Felixa. Nie uważacie, że to jest trochę dziwne? Że owszem, wiem, że zdaję sobie sprawę, że mogą być Akuma i Amok w jednym miejscu, w jednej rzeczy tak jakby wsiąkną, ale czy mogą być też dwa piórka? No trochę mi się to wydaje dziwne. Po trzecie, zważcie na to, że Adrien oraz Kagami są dziećmi arystokratów. I zauważmy na to, że Gabriel, jak i Tommy są rodzicami dość apodyktycznymi, którzy stawiają pierw wymagania, a uczucia do własnych dzieci są na samym, samym końcu. Więc powiedzenie, że oni kontrolują własne dzieci, bo już pojawia się teoria, że Kagami jest emo potworem. No naprawdę, to jest już dla mnie już mega, mega naciągana sytuacja. Dlaczego ja uważam, że ta teoria <laughs> też nie ma racji bytu? Sam Felix powiedział, że jego ojciec był gorszy od Tommy czy Gabriela. On, gdy jego ojciec zmarł, poczuł wolność, której nie ma Adrian czy właśnie Kagami. I chciał tą wolność, to poczucie wolności, którą on teraz ma. Bo jak widzimy, Amelia opiekuje się własnym synem, ale daje mu dosłownie wolną rękę, bo Felix czuje się wolny, bo również tak jak w przypadku Adriana i Kagami, był dzieckiem, który był tak naprawdę był tak zamknięty w złotej klatce i musiał robić to, co mu ojciec kazał. Gdy jego ojciec zmarł, poczuł tą wolność, którą chciał podarować właśnie Kagami i Adrianowi, czego oni nie mają, ponieważ tak jak w przypadku Gabriela, Emilii i Adriana. Emilii zapewne była taka jak Amelia. Chciała dać wolność własnemu synowi. I wiem, zdaję sobie sprawę, że Adrian uczył się w domu, gdy jeszcze Emilii żyła. Ale zapewne miał więcej luzu, gdy Emilii żyła. Tak samo nie wiemy nic o ojcu Kagami. Czy był podobny do Tobi, czy był taki jak właśnie Amelia czy Emily. Możemy się jedynie domyślać, ale patrząc na to, że Adrian i właśnie Kagami są pod wpływem dość apodyktycznych rodziców, którzy stawiają pierw wymagania wobec dzieci na pierwszym miejscu, a nie miłość, to Felix chce podarować im wolność i użycie właśnie Miraculum właśnie Pawia i zdobycie go sprawia, że właśnie Pokazuje nam również tą swoją wrażliwą naturę. I sam właśnie widzieliśmy, jak Felix się popłakał, gdy musiał właśnie zniszczyć emo potwora. I nie chciałby właśnie ponownie emo potwory były też tak uwięzione, jak Adriana więzi Gabriel. Więc ta teoria mi się tak wydaje naciągnięta, że już Kagami została wpleciona w to, że jest emo potworem. Moi drodzy, dla mnie ta teoria nie ma racji najmniejszego bytu. Ja uważam osobiście, że ona jest mega naciągana. Wypowiedź Sebasa miała tylko wzbudzić u nas emocje, kontrowersje i to nieraz wzbudzało u nas oburzenie wśród fandomu. I nie dziwiłabym się, żeby niby potwierdzenie tej teorii również miało spowodować tą burzę wśród fandomu. Więc ja uważam osobiście, że ta teoria w tych odcinkach dosłownie została obalona. Dla mnie została obalona. Dla was nie musi być, bo ja wiem, że niektórzy mogą w nią wierzyć dalej, dla niektórych mogło być to potwierdzenie, ale dla mnie po prostu było obaleniem tej teorii. I to było na tyle. Nie będę przedłużać was stosownie tego odcinka. I co ja mogę więcej powiedzieć? Oczywiście, sekcja komentarzy jest dla was. Piszcie, oceniajcie i piszcie własne opinie, co wy sądzicie właśnie na temat tej teorii. Czy ona naprawdę ma tak wiele racji bytu, jak uważacie? Ja wiem, że ta teoria dzieli i ja zdaję sobie z tego sprawę, ale po prostu piszcie w komentarzach. Oczywiście, ocencie łapką w górę czy w dół, jeśli materiał wam się podobał albo nie. Zostawcie subskrypcję na tym kanale, jeśli oczywiście chcecie otrzymać powiadomienie o kolejnych filmikach, zostawcie dzwonka. Chamska reklama, zapraszam was na mój drugi kanał, Nicola <laughs> Gaming, tam głównie zajmujemy się tematyką gier. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, no i cześć!